No bo nie mogę więcej zwiększyć mocy w mikrofonie, bo mi piszczy. Muszę zostać na tym, co jest. W każdym razie dobrze, Jasienica słyszałem, tak?
Mm, Teraz jestem w centrum zakładów chemicznych Police, można powiedzieć. Przy takim jeziorku, przy EC2, tak zwane jeziorko e, przeciwpożarowe. To jest no, ośrodek zakładów chemicznych Police.
To bardzo fajnie słychać, bo e, nigdy Polic przez tą górkę nie było słychać dobrze.
No to bardzo mnie to cieszy, tym bardziej, że kabelek mam do wymiany. E, powoli się do tego zbieram, bo mi czasem masa ucieka, ale dobrze słychać, że, te, że, no, że to fajnie idzie, nie?
Fajnie, po raz pierwszy słyszę kogoś za Polic.
No a ciebie kolego chyba tylko ze zdjęć fazy kojarzę. Nie mieliśmy chyba okazji osobiście się spotkać.
No nie, ominęła mnie przyjemność kopania dołka.
Kraju, kraju.
A tu chyba lampowy na to wszystko.